Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca w horoskopie na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Moi drodzy, horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Nie przedłużamy, tylko przechodzimy do horoskopu. Październik i strzelec. Cóż dla zodiakalnych strzelców na ten deszczowy, jesienny miesiąc. Może będzie ładny, zobaczymy. Jakie energie dla zodiakalnych strzelców? Jakie energie dla zodiakalnych strzelców? Popatrzmy. Ogólna energia miesiąca. Ogólna energia miesiąca. Rycerz kielichów. Bardzo emocjonalny miesiąc. Uczucia, emocje będą dla Was najważniejsze. Mało tego, osoby, które są zainteresowane mężczyznami, mam pokazane, że w tym miesiącu może pojawić się tutaj królewicz na białym koniu, który przyjdzie do Was z propozycją. Z propozycją związku, z propozycją romansu. No, na pewno nie będziecie czuły się w tym miesiącu, drogie strzelce, zakompleksione i odtrącone, ponieważ pojawi się jakaś osoba, która bardzo, ale to bardzo doceni wasz wygląd, doceni wasze ciało fizyczne. Natomiast na początku będzie to tylko docenienie słowne, tak? Czyli nie będzie to jeszcze potwierdzone przez czyny. Ogólnie dużo możliwości w tym miesiącu, dużo nowych propozycji, zaproszeń. Także myślę, że powinien być to dla Was dość ciekawy miesiąc. Popatrzmy jednak, co może Wam poprzeszkadzać w tym miesiącu. Co tutaj może być takie właśnie negatywne. Przemęczenie. Przemęczenie materiału mi się tutaj przede wszystkim pokazuje, moi drodzy.
Mam wrażenie, że co niektórzy z Was są tutaj poturbowani po jakichś ciężkich przejściach, czy to zdrowotnych, czy to emocjonalnych, czy to w sferze zawodowej. Będziecie musiały dojść do siebie, będą pewne rany musiały się zagoić. I to mi się tutaj przede wszystkim dla Was pokazuje. Jest tutaj potrzebny czas do tego, aby pewne rany po prostu się zagoiły, zabliźniły, tak? Być może po jakimś nieudanym związku, być może po rozczarowaniu w sferze zawodowej. Dla każdego coś innego, moi drodzy. Dobrze, patrzymy, jaka jest podstawa tego czytania. No dużo pracowałyście i dlatego się tak zmęczyłyście. I ta praca, którą wykonujecie, prawdopodobnie jest dla was już tak męcząca, tak już was wyczerpała, że wy jesteście energetycznie otwarci na nowe możliwości, na nowe propozycje i tak dalej. No, to mi się tutaj przede wszystkim pokazuje. Przepracowaliście się, moi drodzy, przepracowaliście się. Zobaczmy, co los dla was niesie w tym miesiącu. <laughs> A los dla was niesie w tym miesiącu właśnie jakiegoś mężczyznę. Nowy mężczyzna mi się tutaj dla was pokazuje, z przeznaczenia. Może być mężczyzną również spod ognistego znaku zodiaku, ale nie musi. Ognisty znak zodiaku to baran, strzelec lub lew. I taki mężczyzna mi się pokazuje. Ale też widzę tutaj możliwość regeneracji sił witalnych. Czyli na przykład jeżeli jesteście po jakiejś chorobie, to mam wrażenie, że uda wam się szybko regenerować w październiku. I to jest bardzo dobre. Zobaczmy, moi drodzy, co odchodzi w tym miesiącu do przeszłości, z czym czas się pożegnać. Do przeszłości odchodzi jakieś niezdecydowanie, do przeszłości odchodzi bujanie w obłokach i do przeszłości odchodzi ogólnie taka energia rozmemłania. Na zasadzie tego, że nie wiem, czego chcę, ch- chciałabym wszystko, chciałbym wszystko i to, i tamto. Wychodzicie z energii iluzji, wychodzicie z energii mm, niezdecydowania, czyli wszystko to, co było dla was złe do tej pory, wszystkie złe decyzje, wszystkie złe propozycje odchodzą do przeszłości, ponieważ przyjdą nowe i te nowe będą dla was na pewno lepsze. Gdyż te propozycje, czy to w miłości, czy w pracy, które otrzymałyście do tej pory, moje drogie strzelce, Były dla was niepewne. One nie miały podstawy. One nie miały stabilnego gruntu, przez co wy się na nie nie zdecydowałyście. I dlatego odchodzi to do przeszłości. A zobaczmy więc, co przychodzi dla strzelcy w tym miesiącu. No właśnie, nowe możliwości przychodzą do was, moi drodzy. Szansa na nową pracę, szansa na dorobienie, szansa na zdanie egzaminu, szansa na rozwój w tej materialnej sferze życia, czyli praca, finanse, nauka, edukacja. Bardzo dobry miesiąc mi się pokazuje dla was jak na razie. Taki rozwojowy, będziecie się dużo uczyły, będziecie inwestowały pieniądze w jakieś kursy, w edukację, w egzaminy. Będziecie bardzo zadowolone. Zobaczmy, jakie jest wasze podejście do tego <laughs> miesiąca. No wy będziecie dość nerwowe, impulsywne, będziecie podejmowały szybkie decyzje i jeżeli coś was bardzo zdenerwuje, to zodiakalny strzelec zdecyduje się na to, aby to całkowicie zburzyć i pozostawić za sobą. Także wy nie będziecie się ciaćkać w tym miesiącu. Jeżeli coś wam nie będzie odpowiadało w miłości lub w pracy czy finansach, to wy to po prostu najzwyczajniej w świecie zburzycie. Pod wpływem emocji możecie wywołać taką burzę, taką awanturę, yy, jakiej jeszcze wasz partner lub pracodawca nie widział. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj uważajcie na różnego rodzaju stłuczenia, złamania, zwichnięcia, gdyż ja mam pokazane, że przez nieuwagę możecie sobie coś takiego zrobić nieciekawego w ciało. Uraz mechaniczny mi się tutaj pokazuje, a wy, zodiakalne strzelce, to jesteście tacy szybcy, energiczni, tu jesteście, tam was nie ma, także no uważajcie, aby coś wam się po prostu nie stało w nóżkę czy rączkę, albo nawet główkę przy karcie wieży. Dobra, patrzymy na otoczenie. Jak tutaj wasze otoczenie będzie do was podchodziło? No otoczenie będzie zdecydowane, konkretne i otoczenie będzie <clears throat> wymagało od was konkretnych decyzji na zasadzie określenia się. Partner może powiedzieć, chcesz ze mną być czy nie? Jeżeli tak, naprawiamy, jeżeli nie, odcinam się od ciebie. Pracodawca z otoczenia może powiedzieć, chcesz dalej pracować, to przedłużamy umowę. Nie chcesz, to dziękuję, do widzenia, ktoś inny przychodzi na twoje miejsce. Bardzo konkretne przy karcie Asa Mieczy tutaj są pokazane decyzje, jeżeli chodzi o wasze otoczenie, czy to prywatne, czy oficjalne, tak? Ktoś z otoczenia może chcieć z was, z wami podpisać jakąś umowę, jakiś dokument. Jaka jest rada na ten miesiąc, moje drogie strzelce? Na czym wy powinniście się skupić? Popatrzmy. Strzelec, strzelec, strzelec.
No, radą dla was jest to, abyście nie działały szybko, abyście były powolne, abyście dały sobie czas. Wy nie jesteście cierpliwe, ja wiem, ale pozwólcie sobie na tę cierpliwość, dajcie dojrzeć temu wszystkiemu, bo jeżeli wy będziecie w tym miesiącu postępować szybko i gwałtownie, no to bardzo szybko będziecie tego żałować, gdyż wszystko tutaj zostanie zburzone niczym domek z kart. Radą od kart Tarota dla was na ten miesiąc, drogie strzelce, jest to, abyście podejmowały powolne i przemyślane decyzje i abyście dały dojrzeć wszystkiemu temu, co posadziłyście, co rozpoczęłyście, co jeszcze nie jest zakończone, ale ciągle się rozwija, tak? Tak jak owoc. Przecież jeżeli sadzimy pomidorka, no to najpierw nasionko, potem pikujemy, przesadzamy, potem kwitnie, zakwita. Yy, owoc musi dojrzeć z koloru zielonego, zmienić się na czerwony czy żółty. To wszystko jest złożone i w waszym przypadku też. Po prostu poczekajcie. Nie działajcie szybko. Będziecie działać szybko, to pożałujecie tutaj, tak przynajmniej mówią karty. A zobaczmy, jaki jest wynik tego miesiąca, rezultat. Cóż dla was. No właśnie, jeżeli będziecie działać szybko, to będziecie tego po prostu żałować, gdyż może przyjść w ten czas do was jakieś rozczarowanie. Mam też takie wrażenie, że w tym miesiącu zodiakalne strzelce powinny pogodzić się z jakąś stratą, gdyż to, co było, minęło, to już do was nie wróci, ale warto, abyście sobie to przepracowały. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie serduszko w komentarzu, aby poszerzać energię miłości. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Ja tymczasem życzę wam udanego miesiąca i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.